W ramach powiatowych obchodów Światowego Dnia Turystyki 25 października w Boguszynie w hotelu Metro odbyła się konferencja zatytułowana Turystyka i praca – lepsza przyszłość dla ziemi kłodzkiej, zorganizowana przez Starostwo Powiatowe w Kłodzku.
Najważniejsze dla nas jest, żeby nie robić tylko pustych imprez z okazji Światowego Dnia Turystyki. To są fajne rzeczy, że można komuś pogratulować, złożyć życzenia, kwiatuszki, ale najważniejsze jest to, żebyśmy wyciągnęli coś dla siebie. Z naszego punktu widzenia, jakby samorządu, najważniejsza jest współpraca między samorządem, organizacjami pozarządowymi i podmiotami prywatnymi. Jeżeli każdy z nich osobno sobie robi promocję, to nic z tego za bardzo nie wynika, bo to jest mały zasięg. Jeżeli zrobimy to razem, jeżeli będziemy jeszcze do tego wsparci poprzez wiedzę naukową, tak jak dzisiaj mamy tutaj wykładowców uniwersyteckich, którzy pokazują nam, jakie są trendy najnowsze w świecie, na co zwracać uwagę, w jaki sposób się promować, co daje najlepszy efekt finansowy i na co uważać, co jest zagrożeniem potem dla naszego terenu w przypadku turystyki, która jest potężnym biznesem. No to są rzeczy, na które po prostu musimy zwracać uwagę i które chcielibyśmy przekazać sobie nawzajem i się od siebie nauczyć. I po to jest ta konferencja. Zawsze uczenie się przynosi coś dobrego.
Okazuje się, że turystyka to nie tylko wędrówka po górach z plecakiem na plecach. To potężna branża, na której zarabia się duże pieniądze, naprawdę duże. Tylko w ubiegłym roku Polskę odwiedziło 88 milionów zagranicznych turystów, którzy zostawili w Polsce ponad 40 miliardów złotych. Okazuje się, że ziemia kłodzka jest jednym z 10 najczęściej odwiedzanych przez turystów miejsc. To jest bardzo budujące, to jest bardzo rozwojowe, więc taka konferencja jak dziś jest bardzo potrzebna, ponieważ gestorów branży turystycznej, gastronomicznej, hotelarskiej jest u nas bardzo dużo, więc ważne jest, żeby dzielić się doświadczeniem, żeby budować kontakty, żeby wiedzieć, jak kształcić kadry, które będą obsługiwać przyszłych gości. To jest bardzo budujące. Ja dzisiaj się dowiedziałam, że branża turystyczna w tej gospodarce globalnej wyprzedza branżę motoryzacyjną i branżę żywnościową, więc to jest przyszłość, to jest rozwój i takie konferencje, jeszcze raz powiem, są bardzo potrzebne.
Turystyka jest ogromną dziedziną gospodarki i praktycznie co 11. miejsce pracy na świecie generowane jest przez gospodarkę turystyczną lub tą około turystyczną. Również prawie 9% międzynarodowego eksportu generuje gospodarka turystyczna. Produkt krajowy brutto w Polsce to jest blisko 6% Procent całego polskiego produktu krajowego brutto, czyli więcej niż to, co wytwarza na przykład nasze górnictwo. Czyli jest to bardzo znacząca dziedzina naszego życia gospodarczego, na której wszyscy zarabiają. Ale to zarabianie ma pewne koszty i potrzebuje pewnych wyrzeczeń. I po pierwsze, umasowienie ruchu turystycznego powoduje zmianę w stylu życia ludności, powoduje koszty ekologiczne. Mówi się, że turystyka jest drapieżcą przestrzeni, że gospodarka turystyczna jest jedną z form imperializmu, czyli i kolonializmu, czyli ci biedniejsi pracują na rzecz tych bogatszych. Ziemia Kłodzka posiada ogromny potencjał, posiada wiele walorów i ruch turystyczny tutaj z roku na rok rośnie. Ważnym jest, aby nie przesadzić z rozwojem gospodarki turystycznej, aby nie przekroczyć pewnego magicznego punktu, progu, kiedy gospodarka turystyczna zacznie być problemem, a nie tym właśnie źródłem dającym nam same korzyści. I żeby w pewnym momencie zadbać o zrównoważony rozwój turystyki, aby tworzona tutaj infrastruktura i wielkość ruchu turystycznego była na tyle wysoka, żebyśmy mogli spokojnie na tej turystyce zarabiać, ale nie za duża, żebyśmy nie musieli za dużych kosztów społeczno-środowiskowo-ekonomicznych ponosić.
Konferencja bardzo owocna. Bardzo cieszymy się, że zostaliśmy zaproszeni tutaj na tą konferencję Dzień Turystyki w powiecie kłodzkim. Też z tego tytułu, że jesteśmy właścicielami od niedawna w powiecie kłodzkim Pałacu Ławica, który rozwijamy, zaczynamy, startujemy, aczkolwiek już działamy. Myślę, że nasza firma jest tutaj przykładem odpowiednim na to, że turystyka w powiecie kłodzkim, jak i na naszym całym regionie ziemi kłodzkiej ma się bardzo dobrze, ponieważ się rozbudowujemy, rozwijamy. Jesteśmy regionem bardzo przyjaznym dla turysty zagranicznego, przede wszystkim dlatego, że blisko Wrocław, gdzie są lotniska, bliskość granicy, jaką mamy tutaj Kudowa-Nachód, czyli turysta czeski, bardzo dużo mamy, jest tu cały czas statystycznie wzrastająca ilość turystów. Jeżeli chodzi o ziemię kłodzką, brakuje nam troszkę turystów z większych miast, jakim jest przede wszystkim Warszawa. Tutaj już też był ten temat poruszony przez pana dyrektora tutaj Piotrka Wnukowicza, że niestety Aglomeracja warszawska, bo na tym bardzo nam zależy, nawet patrząc po Urzędzie Marszałkowskim, gdzie się zaczyna promować, czyli teraz też byliśmy na targach w Warszawie, projekt Zima na Stadionie Narodowym. Chcemy przyciągnąć i skutecznie przyciągamy, ponieważ droga już coraz lepsza jest, coraz szybsza, już nie trzeba jechać 7-8 godzin do naszego regionu z Warszawy, tylko to zajmuje około 5 godzin i tak naprawdę już do Wrocławia i do Kotliny dojeżdżają. Także tendencja jest taka, żeby przyciągać jak najwięcej turystów z tych większych aglomeracji. Poznań, przede wszystkim Warszawa.
Podczas spotkania dyskutowano o możliwościach poprawy rynku turystycznego, analizowano badania naukowe i wnioski z obserwacji bieżących trendów. Wszystko po to, aby turystyka w naszym regionie rozwijała się odpowiednio.